Buluba, piętnastego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Domek dokty jest bardzo ładny i ma dużo kwiatów. Niektórych nigdy wcześniej nie widziałam, bo dokta przywiozła je z Polski. Dokta kocha kwiaty. Te kwiaty też muszą ją kochać, bo ciągle kwitną. Często z nimi rozmawia, ale w swoim języku, który szeleści jak liście na wietrze. Dokta mówi, że recytuje im wiersze, bo wiersze są jak modlitwa. Dokta kocha nie tylko kwiaty, ale i zwierzęta. Kocha je nawet wtedy, kiedy są złośliwe. A było tak. Dokta wróciła ze szpitala i po całym dniu pracy była bardzo zmęczona. Usiadła przed domem i patrzyła na kwiaty. Nagle zobaczyła dwóch chłopców z małpką na sznurku. Małpka była przestraszona i nie chciała z nimi iść. Dokta poprosiła, żeby ją uwolnili, ale chłopcy powiedzieli, że ona jest na sprzedaż. I dokta ją kupiła. Małpka była chuda i miała obtartą szyję od tego sznurka. Dokta ją opatrzyła i wzięła na ręce, a ona wtuliła się w nią z całych sił, bo dokta była duża i silna, a małpka słaba i mała. Zazdrościłam dokcie, też chciałam mieć taką małpkę. Zwierzątko jest lepsze niż szmaciana lalka, bo lalka jest na niby, a zwierzątko naprawdę. Ale kiedy małpka wyzdrowiała, wszystko się zmieniło. Nie potrzebowała już dokty, radziła sobie sama. Uciekała z domu, skakała po drzewach i nie chciała się więcej przytulać. Gdybym była doktą, byłoby mi przykro. Ale dokta tylko się śmiała i mówiła, że to normalne, bo dla takiej małpki drzewa są ciekawsze niż ona. I wszystko byłoby dobrze, gdyby nie to, że małpka zrobiła się strasznie złośliwa. Wskakiwała przez okno, nadgryzała wszystkie owoce, przewracała garnki, tłukła kubki, a potem coś chwytała i uciekała na drzewo. Czasem był to ołówek, czasem zeszyt, a czasem coś cenniejszego. Dokta groziła jej palcem, a małpka siedziała wysoko na gałęzi i patrzyła jej prosto w oczy. Dobrze wiedziała, że nie powinna tak robić. A dokta jeszcze jej broniła. Mówiła, że ten, którego kiedyś skrzywdzono, czasem staje się złośliwy, tak jakby musiał tę krzywdę oddać komuś innemu. I często to jest najbliższa osoba, a nie ta, która go naprawdę skrzywdziła. Bo ta najbliższa wybaczy. Ja bym nie wybaczyła, oburzałam się. A dokta mnie przytulała i całowała w głowę.
Pachniesz słońcem, mówiła.